Ignacy, zatrzymałeś się na pączki? Spójrzcie, tutaj chodzimy do pana na pączki po drodze. Przepyszne pączusie. Naprawdę przepyszne. Bierzemy już trzeci albo drugi dzień i będziemy wracać. Codziennie staramy się odwiedzić inną plażę na Phuket, jak już mamy skuterek. Także graty zabrane, skuter nasz odstawiony. A tam Ines z młodym na Banana Beach. Banana Beach. Zaraz tu coś czuję, nie będzie miejsc parkingowych, bo jeszcze jest w miarę chyba wcześnie. Chociaż może nie jest wcześnie. Ale wczoraj jak przyjeżdżaliśmy po południu, to tutaj było full zastawione pobocze. A teraz jest jeszcze pusto. Spójrzcie. Banana Beach. Jesteśmy na Banana Beach. Słuchajcie, jestem w szoku. Myślałem, że tu będzie dzicz na dole, żadnej infrastruktury, a jest toaleta płatna, są leżaczki. Nawet panie cztery od masażu są. Ines, czemu tu nie przyjechaliśmy wczoraj?
Bo na Google było napisane, że jest bardzo ciężkie zejście. <laughs>
Tak. A zejście było po prostu troszeczkę z górki i nie było chodnika.
Nie no, było mega lajtowe, bo ja zeszłam z dzieckiem, więc wiecie.
No, zejście było takie trudność 1 na 10. Po prostu na wózku inwalidzkim byście nie zjechali. O, to jest jedyna...
Ale wózkiem Ignacego już byśmy raczej zjechali.
No, raczej by dało radę. Idziemy zobaczyć wodę i piaseczek na plaży, bo tutaj jest taki przedsionek, bym powiedział. Powiem wam, że plaża jest naprawdę rajska. Nie ma bardzo wielu ludzi. O dziwo jest nawet bar tutaj. I znowuż są takie... Jest dużo ludzi?
Jak na tą powierzchnię, to jest dużo ludzi.
Ines mówi, że jak na tą powierzchnię jest dużo ludzi. Znowuż są takie kamienie przepiękne. W sumie nie wiem, co w nich przepięknego, ale nadają fajny klimat tej plaży. No nie wiem, na całej Banana Beach jest może 40 ludzi. Około. Może 50.
Dobra, rusz się i zobacz tam, bo ja nie będę
Idziemy znaleźć swoje rajskie miejsce na tej plaży.
Spójrzcie, oto nasze dzisiejsze śniadanie. Pączuszki z lukrem dla Ignacego bez i 1,5 kilo rambutanów w jakiejś śmiesznej cenie, nie wiem, 4 zł za kilo. Ines, jak oceniasz tą plażę i wodę?
Nie wiem, wody jeszcze nie wiem. Wygląda na fajną.
Ale fale jak? Nie ma tutaj fal.
Nie no, fal nie ma, jest spoko. Tylko ciekawe, jakie zejście do wody.
No, pytanie, czy nie ma fal, bo po prostu może jest spokojne dzisiaj wzdłuż całej wyspy, czy tutaj jest taki zakątek cichy?
To wygląda, jakby tu miało być tak
Może być, bo jest taka lekka zatoczka, więc możliwe, że tutaj gdzieś te fale się wyciszają. Także Banana Beach na pewno dobra jak na razie do plażowania z dzieciakiem małym.
przyjemnie nawet tu jest. No i jest trochę ludzi, jest więcej niż, wiecie, na innych plażach. Ale nie jest to jakiś natłok, wiecie, jak nawet chociażby nad Jeziorem Polskim.
No, ale może dzięki temu, że jest tutaj ten parking taki nie za bardzo duży, taki przy drodze, plus to, że jest niby ciężkie zejście, które zajmuje pół minuty i jest to banał. Może to część ludzi odtrąca i mniej tu przyjeżdża.
Ale też są trzy zejścia, nie?
Tak?
Tak, są trzy zejścia chyba. I może, wiecie, inne są cięższe.
Ale my tym głównym zeszliśmy z napisem Banana Beach.
Pierwszym od naszego miasteczka. Pierwszym od airportu.
Pierwszym od airportu i było lightowo. Ignaciu je papaję, którą tata dzisiaj z rana obrał specjalnie dla niego na śniadanko, jako pierwszą przekąskę. A tutaj mamy rambutana, którego zaraz otworzymy. Piękny, różowy kolor. Ciekawe, czy uda się bez noża, którego oczywiście nie wziąłem. Wygląda, jakby się nie dało. Fatalnie. Jeszcze by trzeba wiedzieć, jaką techniką to obierać. Może ten jest niedojrzały. Dobra. Świetnie, że nie wziąłem noża. Chyba trzeba coś zaimprowizować. Momencik. Tata ma swoją szczotkę, bo youtuber musi zawsze wyglądać nieskazitelnie. I szczotka jest zaostrzona na końcu, dzięki czemu można rozłupować nią różne owoce. Albo rozłupować.
Rozłupować?
Pamiętajcie, nowe słowo wpiszcie do słownika PWN. Rozłupować, czyli szczególny sposób rozłupywania przy pomocy szczotki. Rambutan w środku wygląda tak. Taka biała kulka, trochę jak liczi. Pierwszy pozwolę sobie zdegustować, a później nakarmię rodzinę.
No jasne, jak zwykle. Ty, ale pestka, uważaj.
Trochę jak liczi, ale w sumie zupełnie inny. Konsystencja jak liczi. A bardzo dobra, przepyszne. Zapewne bomba witaminowa. Także jemy nasze 1,5 kilo, czas karmić zaraz.
Bawi go, że ten kamień jest taki ciężki. Słuchajcie, od 4 dni już nie ma zbytnio słońca, tylko się przebija takie ledwo, ledwo co, aczkolwiek dobrze, bo nie trzeba na plaży szukać cienia. I możemy sobie rozkładać kocyk gdziekolwiek chcemy.
Gorzej dla mamy.
Gorzej dla mamy, bo się nie opali. Chyba w górach będzie się opalać. Ach, tata idzie się kąpać. Trzymaj. Słuchajcie, tutaj nie ma zbyt dużych fal, także Ignacy może nauczyć się trochę, co to znaczy morze.
Marcin, no nie zostawiaj go.
Może się nauczyć, co to znaczy morze, bo tutaj nie utonie. Myślę, że w tych warunkach spokojnie sam sobie poradzi. Zresztą jak widać daje radę.
Nie.
A tata idzie się kąpać. Nie podobało się?
O, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. O, pieski. Pieski tam są. Wow. Wow.
Hello, Ignacy, podobają ci się te łódeczki? Juhu!
Ignacy? Wsiadasz do windy? Tak.
Siema! Bam!
Chodź, idziemy.
Dzisiaj znowuż niestety nie trafiliśmy na rybę, bo ktoś nam zjadł dwie ryby. Poszliśmy na ryneczek i już po połowie godziny ich nie było. Także szukaliśmy alternatywy. Stąd Suda Restaurant. Wczoraj tędy przychodziliśmy i było full, normalnie było pełno. I mówię do Ines dzisiaj, że możemy spróbować tutaj. I przeszliśmy obok tego i Ines mówi, nie, tu błagam nie, pusto, nie? Wiecie, o co chodzi, pusto. Trochę straszno, sam plastik i bieda.
Ale mówię, chyba to tu, sprawdźmy ocenę. A tam 4,8 na 80 ocen chyba. Także wyborna, mówię, wchodzimy. No i coś czuję, że będzie przepysznie, bo to miejsce wczoraj było pełne. Dzisiaj jakoś pechowo jeszcze nikogo nie ma, ale też coś czuję, że zaraz się zapełni. No i wzięliśmy tom yum soup z owocami morza i smażony ryż. A Ignasiu będzie jadł od nas. I zobaczcie, szejki, szejki. Mój jeden po prawej stary, nowy, tam Ines po lewej i jeszcze dostaliśmy od pani bonus, połówkę, takie co zostało w blenderze. A, całe prawie dostaliśmy od pani w bonusie, bo już nas znają, bo codziennie od 4 dni tam przychodzimy. I wczoraj też dostaliśmy bonus, nie?
Tak, wczoraj dostaliśmy pół kubeczka, ale w ogóle przypał jak nic, bo wiecie, stanęliśmy, zamówiliśmy, no i stoimy, stoimy, zawsze płacimy przy odbiorze. No i zawsze Marcin płaci. I ja po prostu wzięłam te soczki, a on już zamawiał obok, brał sobie duriana. No i ja poszłam do niego i pani potem woła nas, że nie zapłaciliśmy, a dostaliśmy, wiecie, pół tego, pół kubeczka tego soczku dodatkowego. No i wstyd jak nic, ale zostawiliśmy ten 30 batów na piwku. No więc takie <laughs> rekompensaty w sumie, że zamuliliśmy. No i dzisiaj już dostaliśmy cały sok.
No, dostałem po prostu 70 rachunek był, daliśmy stówę i po prostu, wiecie, się zwinęliśmy z przeprosinami. No ale dzisiaj znowu dostaliśmy full soczek. No jeszcze jak byłem tego duriana kupować, to też ciekawa historia, bo podbijam i tani durian, 15 zł za kilogram już obrany chyba. No i mówię do ziomka, że za 20, żeby mi dał, za 20 batów, czyli tam za 2,50. No i chłop wyjmuje kawałek taki duriana, mały, według mnie mniej niż 20 batów, za 10 batów max. I czyli wiedział, że chce na spróbowania, nie? I po prostu mi dał go i mówi, że nie chce kasy, że nie chce kasy. No i próbuję mu 3 razy dać, mówi, że nie chce kasy. I że dla ciebie, nie? Także no zostawiłem mu te 20 batów, dostałem taki kawałek degustacyjny wart max 10 pewnie. Ale w sumie więcej nie potrzebowałem, a to jest ciekawe, że tutaj ludzie, mimo że mają niewiele, nie mówię, że oni są biedni, ale no ich możliwości finansowe w porównaniu do Europejczyków są znacznie mniejsze.
Bardzo mili.
No nie oszukujmy się, oni tutaj nie zarobią 4, 5, 6 czy 8 tysięcy złotych, jak można zarobić w Polsce bez problemu często.
No ale dzisiaj kupowaliśmy soczki
Ines, wychodzisz z kadru.
z marakui.
I pan też dał nam jeden dodatkowy soczek, także
Jeden dodatkowy taki na degustację nam dał na początku, aczkolwiek jeden z tych trzech soczków wydaje mi się, że był jaki? Jak się alkohol robi?
ściśnięty.
Tak jak już się alkohol robi z takiego soku, no to tak smakował. No, ale mniejsza.
To w sumie nie wiemy.
Nie wiemy, czy tak miał smakować, ale nie, według mnie był już
No stary po prostu.
stary, no już alkohol się zaczął wytwarzać. Wiecie o czym, wiecie co chcę powiedzieć, nie? No, ale ogólnie ludzie mają bardzo dobre serca tutaj. Dają od siebie dużo.
A banany ile razy dostaliśmy?
No, banany ile razy dostaliśmy?
Bo wiecie, chcemy zazwyczaj jednego albo dwa banana dla Ignacego, a już nieraz się zdarzyło, że po prostu dobra, macie, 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 nie?
No, bo wiecie, byście byli gdzieś w Barcelonie, nie wiem, gdziekolwiek, w Amsterdamie i by wam dali gratisa, no to uśmiechniecie się i przyjmiecie i raczej bez kombinowania, ale jak daje wam coś ktoś od siebie, kto zarabia 3 razy mniej praktycznie i ma mniejsze możliwości, albo 5 razy mniej czasem, no handlują sobie na targu, no to nie wiadomo, ile oni mogą zarobić, ale raczej nie jakieś ogromne pieniądze. No to aż nie pozwala sumienie nie dać tego hajsu, no to jest aż, wiecie, człowiek by się spalił chyba, może nie ze wstydu, ale przed samym sobą by się nie mógł spojrzeć w lustro. Kreweta. Ignasiu. Krewetka. Pyszne. Dziękuję. Kopun krab. Ines, jak ta zupka?
Bardzo dobra. W ogóle ma bardzo czerwony smak, kolor i byłam przekonana, że będzie, wiecie, pikantna, ale nie jest pikantna, o dziwo.
To jest tom yum. I wygląda, jakby była chyba tona seafoodu w niej, nie? Ines?
Mhm.
Naprawdę jest tona seafoodu w niej. Na ryżu już nie aż tak. To jest szklane.
Nie, to.
Jest tona seafoodu. Wygląda przepysznie, zaraz ja spróbuję też.
Wyobraźcie sobie, zaczęłam jeść Marcina zupę, no i dobra jest bardzo, no więc jem, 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 nie? Ale wiecie, jem dużo zupy A krewetki i tam kalamary mu zostawiam, żeby wiecie.
Mimo że jest tona ich w tej zupie.
No sporo jest, no. Wiecie, trochę dałam Ignacemu, zjadłam pół krewetki dosłownie i z dwa squidy. I ja patrzę na mój talerz z moim ryżem, <laughs> a tam sam ryż został. I mówię do niego, hej, co jest? Zżarłeś mi cały seafood. On, no ale przecież się zamieniliśmy. A ja mówię, no jak się zamieniliśmy? Przecież ja tylko zupę jem, a nie ten.
A mówię, za szybko nie oddam ci tej zupy, a ja Ignacego karmiłem siebie. Jakoś tak wyszło.
Ja też Ignacego karmiłam.
Dobra mama, ty sobie pojedz z tego seafoodu, z tej zupy i domówimy najwyżej.
Ja sobie pojem teraz.
<clears throat> Jest przepięknie tanio i można korzystać w opór. Tak jak nasze szejki, już ich nie możemy pić powoli, a i tak bierzemy w opór, bo trzeba korzystać z tych witaminek przepysznych. Słuchajcie, jeżeli macie wrażliwy zmysł estetyczny, wzrokowy, a chcecie jeść w takich miejscach jak my teraz, to lepiej nie idźcie umyć rąk przed jedzeniem, bo zazwyczaj mycie rąk odbywa się na kuchni po prostu, albo na jakimś kranie za kuchnią. A tutaj te miejsca wyglądają tak, jakbyście w takim warsztacie w piwnicznej, jak macie w bloku piwnicę i byście mieli tam jakiś warsztacik zrobiony, no to dosłownie jakby tutaj zamiast kuchenki gazowej, węglowej w sumie, to jest na węgiel opalone, zamiast tego wstawić jakąś tokarkę i madło i parę śrubokrętów na ścianę, to można by to pomylić z warsztatem, bo jest tak hardkorowo. No ale trzeba mieć otwartą głowę, dania są ładne, smaczne i nie wiem, czy higienicznie przyrządzone, ale w sumie jeszcze nigdy się nie zatruliśmy w takich kuchniach garażowych. Ściany są tutaj z blachy, jak taki najgorszy blaszak w Polsce. Do mamy, tam. Słuchajcie, Ignacy widać, bo że już w wózku się męczył, robił kupę, ale coś mu nie szło. No i moje takie logiczne podejście jest, żeby jednak dzieciaka po prostu wypuścić, żeby zrobił co musi, a nie przypięty w wózku się męczył. I widać ewidentnie mu pomogło, żeby zrobił co ma w swoim czasie, w swojej technice dowolnej. O, tam nie, tam jest syf, Ignacy. Ignacy, w tych poliestrowych szmatach wyglądasz jak milion tajskich batów. No? He. Bobo. Ja uderzyłem w dzwoneczek, teraz wy zaznaczcie przycisk subskrybuj i kliknijcie dzwoneczek, to nie przegapicie żadnych naszych treści.